Paulina Smaszcz będzie uczyć kobiety zarabiać pieniądze. Zapowiedziała nowy projekt. Paulina Smaszcz od wielu lat aktywnie działa na rzecz kobiet. W ramach jej autorskiego cyklu szkoleń i projektów pomaga paniom powracającym na rynek pracy. Wspiera kobiece start up i inicjatywy, prowadzi kobiety biznesu oraz panie, które pragną zmienić swoje życie zawodowe i prywatne. Jest autorką książki mentoringowej Bądź Kobietą Petardą. Jak zająć się sobą i żyć świadomie. Smaszcz udziela się również w mediach społecznościowych, gdzie prowadzi transmisje na żywo, rozmawia z ekspertami z różnych dziedzin oraz publikuje motywujące wpisy. To jednak nie wszystko. W ostatnim wywiadzie z portalem Świat Gwiazd mentorka poinformowała, że rusza z kolejnym biznesem. Chce stworzyć platformę edukacyjną dla kobiet. Paulina Smaszcz zdaje sobie sprawę, że kobiety borykają się z wieloma poważnymi problemami na rynku pracy. Często są one traktowane jak słabe ogniwo. Mentorka radzi, aby nie mówić pracodawcy o chorobie swojej lub swojego dziecka. Myślicie, że kobiety będą chętnie korzystały z platformy edukacyjnej Pauliny Smaszcz?